No i co teraz? No i pierdol teraz.
No pierdolę.
No, kontynuuj.
No to... Dawaj, ty zacząłeś wcześniej.
Nie, ja jestem bardzo zajętym człowiekiem i ja nie mam uprawnień do przebywania aktualnie w tym pomieszczeniu.
To wyjdź.
Dobra, ja wychodzę, nie, ale ja wyjdę.
Nie, debil, ale debilu!
Sam pan żeś chciał. No mów.
No to wracamy. Tak mi się coś zdaje.
O Boże, jak ty...
Co?
Nic.
No może teraz ty coś dopowiesz?
Ja nie mam uprawnień do takich rzeczy. Jestem bardzo zapracowanym człowiekiem.
To ja daję panu uprawnienia.
Nie, nie, nie. Ja nie mogę. Nie, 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 nie wiem. Co ja mam tu? Co ja mam tu? Nie, proszę mi zostawić w spokoju.
No to będzie 8400. Koniec. Gaś to.
E.
Gaś to.
Mm.
Torczy.
No o. Mm.
No gaś.